Hej, witajcie, jestem Net, a to nasz kolejny odcinek eksploracji kosmosu No Man's Sky oraz drogi do centrum galaktyki. Jak widzicie, jesteśmy na stacji, która była na stacji po skoku do czarnej dziury. Trochę mi się język plącze. Będziemy szukać nowego statku, 29,5, 16 milionów aż. On ma tutaj dwa ulepszenia, tak jak ja, do tego pewnie. Będziemy szukać jakiegoś ciekawszego statku, już mamy dosyć dużo pieniędzy. Ten ciekawie wygląda, ale nie jest to tak... Nie wygląda aż tak dobrze jak nasz stary statek, bo ten to naprawdę fajnie. Ma fajny design, nie powiem. Polecimy sobie zwiedzić planety. Łoen, prawie rąbnęliśmy w tamten statek. Nie powiem, skok przez czarną dziurę naprawdę mi się podobał. Coś unikatowego. Ale ciekawa planeta, jakieś czerwone latające wyspy ma na sobie. Oj, tu od razu jest jakiś obelisk, jakaś stara ruina. Tam jest. O, strażnicy wrogi. Czyli pewnie, no właśnie. Zawsze jak strażnicy są wrodzy, albo są na jakimś bardzo wysokim poziomie, oznacza to, że dana planeta ma dużo bardzo wartościowych surowców. Okej, podlećmy do tego. No nie, no zbagowało się jeszcze raz. Nie chcę patrzeć na coś takiego. Na kamieniu pojawia się tajemniczy znak. Odkrywają tajemnice starożytnych Wajkinów. Nie mam pojęcia, jak udaje mi się zrozumieć. Chyba sobie jaja robicie. Giń. Dobra, poprosimy o tą naukę języka, już nie będę czytał, no jeszcze nam się zbagowało to. Nie będę... Po prostu daj mi naukę języka. To nie jest ten bardziej zaawansowany taki obelisk, gdzie trzeba było wykonać coś, aby na przykład coś dostać. No kolejny, no nie wierzę w to. Zostaw mnie, ty chamie. Odejdź. Odejdź, bo ugryzę.
Taka dosyć pusta planeta, nic ciekawego. Chciałbym znaleźć jakiś ciekawszy statek. W ogóle rasa, która tutaj jest na tej planecie, to Viking, czyli ci wojownicy. Mam nadzieję, że znajdę jakiegoś lepszego multitoola, bo mój, tutaj zaraz zobaczycie, trochę go przerobiłem. Zrezygnowałem totalnie z błyskacza na rzecz wydobywania, bo więcej surowców, więcej pieniędzy. O, właśnie, patrzcie, kula Gravitini, tak to się nazywa chyba. Nie jestem pewien do końca. Technologie jakieś? Nie. Pustka. Tutaj jest coś. Już znane. Okej, no i jeszcze to ten dronek głupi, zostaw mnie, chamie. Hi, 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 hi. Do statku. Na razie. Dobra. Fajnie było znaleźć jakiś outpost. Taki bardziej zaawansowany. Tutaj to nie. Żeby może znaleźć też multitoola nowego. To by się bardzo przydał. O, tam jest coś. Mam nadzieję, że to nie jest opuszczony. O, już. Come on, leć. Dlaczego nie chcę lecieć? Coś się dziwnego stało. Okej. No nie. Zostawcie mnie. To jakieś mocniejsze. Dobra, wbijamy. Może będzie jakiś spokój przez chwilę. No nie, jeszcze będą alarmować. W środku trwa zbieranie zasobów. Mogę przyspieszyć systemy odpowiednio, sterując maszynami znajdującymi się pode mną. Na terminalu wyświetlony jest ekran zarządzający mocą. Ok. Moc. Jakaś cewka. Spadać moc. A nie wiem. Tutaj coś, ale też coś, żeby... Nie wiem, na pewno, że cewka coś... Nie, damy to na przykład. Nie. Mogłem tą cewkę, ale trudno. Nie dowiemy się technologii. Coś tu ciekawego jeszcze? Tam nie mam pewnie fast passu. Może spokój. Kurczę, chciałem znaleźć jakiś outpost Vikinów, bo oni zawsze mają dobre multitoole. No nie wierzę. Dobra, mam jeszcze trochę plutonu. Startujemy i lecimy dalej.
Nie, to jest kapsuła, to nie. Mam wystarczająco dużo miejsc w inwentory. Jak widzicie, 39, 40 prawie. To statku tak dobrze rozbudowanego nie mam jak miejsca w ekwipunku. To jest szalone. Okej. Jak znajdę jakiś outpost, to wtedy się zobaczymy, bo nie ma co przedłużać odcinka tak. Jestem z powrotem. Jesteśmy na innej planecie. Znalazłem jakiś outpost od razu. Jest nowy multitool. Jeszcze nie patrzyłem, jaki to jest. Mam nadzieję, że lepszy. <sighs> Ja mam 12 miejsc. On ma 11. No jasny gwint, dlaczego nie mogę znaleźć lepszego, głupiego multitoola? To jest jakaś kpina. Kpina, powiadam. Dobra, intruz Viking, dobra. Wojownik wydaje krótkie warknięcie i nagle wyciąga nóż. Patrzy mi głęboko w oczy i przesuwa ostrzem po swojej dłoni. Z rozcięcia w rękawicy zaczynają wypływać czarne bańki krwi. Podaje mi nóż i najwyraźniej chce powtórzyć rytuał. Rzuca krótkie warknięcie, zachęca mnie i wskazuje na pojemnik handlowy, przy którym siedzi. To może zaboleć. A tam, jolo. Pewnie mi da tego multitoola tam. Nie, myślałem. Dobra, już znane. Tu w ogóle jest coś ciekawego oprócz tego? Nie. Kurde, w poszukiwania nowego multitoola. Naprawdę. Potrzebuję nowego multitoola, bo już mój jest. O, tu jak słabo z tymi cenami. W ogóle piraci mnie znowu napadli. Fajnie. <laughs> Jak zwykle. Potrzebujemy nowego multitoola, bo to już jest trochę za mało miejsca. Mam tyle ulepszeń do tego. Dobrych, które chciałbym wykorzystać, że naprawdę. Może jeszcze zobaczymy, czy tam jest coś ciekawego. Potem sobie skoczymy do kolejnego systemu. To jest tylko ta zagadka. Na terminalu wyświetlone są obrazy strzaskanych strażników. To chyba jakieś trofea. Były nadzorca tego obserwatorium lubił chyba zapolować na te maszyny. Być może powinienem...
Być może powinien był poświęcać więcej czasu na monitorowanie wiadomości z ogniw. Jedna z nich właśnie miga na ekranie przede mną. Jeśli wprowadzę prawidłowy kod, być może poznam miejsce nadania wiadomości. Okej, sprawdźmy. 4, 6, 3, 4, 4, 6. 4, 6, 3. To. Nie, źle. Tamto u góry pewnie. Aj. Trudno, bywa. No tylko to jest ciekawego i... Dobra, to zobaczymy się, jak znajdę coś ciekawego. Okej, jestem z powrotem. Ona coś mi tu ląduje. W ogóle mój fart to jest tak. Jestem nad tym, ląduję tam. Okej. Ale sprawdźmy, czy jest jakiś multitool. Nawet duży. 14 miejsc. Nasz miał ile? 12. Biorę, nawet się nie... Zaakceptuj. Dobra, walić to. Akceptuję, bo po prostu już nie mogłem znieść tego, że nie mogłem zbyt wielu technologii w moim multitoolu zamontować. O, jeszcze ekwipunek pełny, coś mogę wywalić. No dużo mam węgla. No hej. Co mi powiesz? Hirk błogosławi, Hirk błogosławi broń. Nie wiem, dam mu Pluton, bo tylko to mam. W jakiś sposób ulepsza mój dar. Okej, spoko. Dzięki. Tu już nic nie ma, bo kupiliśmy. A sprzedam parę rzeczy. I polecimy do nowego systemu. Już nie patrzę na to, że ceny są kijowe, bo muszę się tego pozbyć. Linter sprzedam. Pluton pójdzie. Węgiel. Platyna. Wszystko posprzedaję. Tytan. A dobra, co tam? Na statku mam tylko to, co chcę. Patrzcie, mam 39 miejsc, a tu mam 25. Teraz mam 14 tutaj. Sądzę, że zlikwiduję sobie w wolnym czasie to. Wszystko po prostu ciachnę. I poulepszę sobie moją pukawkę. Tak jak będę chciał. Promień i błyskacz. Ale to ma rozrzut. Naprawdę. Dobra, ja jeszcze obczaję te dwa budynki i wtedy się zobaczymy, jak już będę skakał.
Dobra, damy sobie spokój z eksploracją każdej planety i skoczymy sobie jak najdalej, tylko będziemy mogli. Tym razem już do galaktycznemu rdzeniu. Do centrum galaktycznego rdzenia. Skoczymy sobie jak najdalej możemy, żeby nadrobić to, co straciliśmy. Jeszcze dalej mogę. Jeszcze. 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 Dzięki temu, że mam naprawdę dobrze ulepszony statek i dużo paliwa w reaktorze, mogę skoczyć jak tylko daleko mi się chce. Praktycznie, no powiedzmy praktycznie. O, tu już jest za daleko, to będziemy musieli skoczyć do tej gwiazdy tu. Dobra, skaczemy. Jak najdalej się da. Im dalej, tym trudniej, tym lepsze statki, tym droższe statki też, lepsze surowce. Wszystko jest po prostu bardziej wymagające, droższe i lepsze. Miejmy nadzieję. Mam też nadzieję, że nie napadną na nas od razu piraci, jak wskoczę w system. Bo to nie byłoby przyjemne. Tu mamy już statki, które też frachtowce wskakujące. Dobra. Co my tu mamy? Jedna planeta. Aha, tylko jedna? Nie, jest. Druga i trzecia. To jest księżyc? Nie. To jest planeta. Tam chyba za tym jest, jeszcze zobaczę. Chyba za tą planetą jest coś jeszcze ciekawego. Nie wiem dlaczego, ale mam ogromną sympatię do księżyców w tej grze. A szczególnie takich jak ostatni. No zaraz sprawdzę. Jestem ciekawy, czy ten układ ma jakiś księżyc. Ma jeden księżyc. To polecimy sobie do tego księżyca. Jestem ciekawy, jaki jest. Dobra, to do zobaczenia na księżycu. Już dolatujemy. Już prawie jesteśmy. Trochę wody ma chyba. Ale nie sądzę, żeby mógł przebić tamten ostatni księżyc, bo po prostu tamten to był przepiękny. Nie, nie ma wody. Zdawało mi się. O. Staniemy sobie koło tego obelisku. Jeśli to chyba był obelisk. Albo ruina. O, ruina jakaś ciekawsza.
Trochę jałowy ten księżyc. Zbieramy sobie te kamienie wiedzy. I też nic ciekawego chyba na nim nie ma. Aż tak ciekawego. Zobaczmy. O, tym razem Monolith Gek. Zniszcz. Nieczysty zniszcz. Coś tu jest. U moich stóp pojawia się malutkie dziobate stworzenie. Pojawiają się malutkie dziobate stworzenia. Są dla mnie jak mrówki i drżą z przerażenia, kiedy widzą, jak nad nimi góruję. Powietrze wypełnia nieprzyjemny zapach, gdy stworzenia opierają się o twardy i chłodny monolit. Przerażający obelisk góruje nad nami wszystkimi, niczym niewzruszony sędzia. Czyżby miał sądzić zarówno mnie, jak i stworzenia z wizji? Zniszcz, nieczysty, zniszcz, niskie. Trzeba je chyba zniszczyć, przestraszyć. Straszliwe duchy nawiedzają to miejsce, są rozbawione, kiedy dziobate stworzonka znikają, pozostaje po nich dar. Okej. Cóż to za dar? Może coś ciekawego? Okej. Dostałem jakiś ten... O, to. I nauczę się paru słów. Fajnie. Nic ciekawego poza tym chyba na tym księżycu nie ma. No, nie wierzę. Jeszcze nie mam... A, kolejna rzecz. Zauważyłem, że coś mi się popsuło. Więc trzeba będzie to naprawić. Dobra. To ja zaraz wracam, jak napełnię to i... Mamy jeszcze coś? I skoczymy znowu. Dobra, to do zobaczenia za chwilę. Jestem z powrotem. W międzyczasie ulepszyłem sobie multitoola tak, jakbym chciał. Czyli wpakowałem 4 w błyskacz tym razem. Miałem więcej miejsca i resztę tutaj trochę dwa w, znaczy jedno w sumie w skaner, jeden granat, bo zawsze się przydaje, żeby się wykopać. To jest ten nowy multitool, jak to widzicie. I dużo w skupienie promienia, żeby lepiej wydobywało się, we wzmocnienie oraz w jeden system chłodzenia na 3, więc jest naprawdę seria teraz jest taka bardzo, bardzo szybko strzelna jest teraz ten błyskacz. Błyskacz natomiast ulepszyłem w Szybki ostrzał, jeszcze szybszy, a naprawdę teraz zasuwa. To seria zawsze zasuwała bardzo szybko. Oraz obrażenia na 4, więc bardzo mocno. Dobra. Nie przedłużając, będziemy skakać dalej. Mam praktycznie chyba pełen jump drive dalej. Po prostu nie mogłem skoczyć dalej, ponieważ... A w sumie tu skoczymy niezależnie. O właśnie, jak najdalej. Nie wiem, czy tutaj będę mógł skoczyć. Czy już za daleko będzie. To chyba nie tak, chyba w ogóle inna gwiazda. Chyba niebieska, no właśnie niebieska gwiazda była. To skoczymy sobie na przykład do tej czerwonej. I od tej... Traf jest. I od tej czerwonej dalej będziemy lecieć. Skaczemy. Sądzę, że w następnym odcinku będziemy napadać na frachtowcy częściej. Znowu się spotkamy z tym ogromnym czymś, <laughs> co było parę odcinków temu. Jak było piąty poziom poszukiwania, takie monstrum się... Ła! Asteroida! O, ups. A jeszcze pewnie kamień milowy chyba. Bardzo fajnie wyglądająca planeta na dole. Ale sądzę, bo często... O, liczba warpów już 12. No sądzę, że to będzie znowu niestety taki toksyczny biom. Często się zdarza, ale mam nadzieję, że się mylę. Jestem też... Znaczy nie jestem, ale chciałem sobie zupgrade'ować statek trochę. Pozmieniać parę tych ulepszeń. Ła. Teraz pytanie, czy to będzie tak jak przewidywałem, że toksyczny, czy też będzie ładnie. O, chyba się myliłem. Obym się mylił, bo naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Wylądujemy sobie. Nie no, to teraz wygląda ładnie. Zobaczmy. O, w ogóle cześć. O, świetnie. Bardzo dużo fauny i flory. Kolejna ładna planeta. Nie jest toksyczna, jak widać. Tak. Ładna planeta, na której można się chwilę zatrzymać. No i tym pozytywnym akcentem, naprawdę ładnym do tego, zakończymy ten odcinek. Nie wiem, ile już nagrywałem, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.